Swego czasu kupiłem pistolet lakierniczy Parkside, ale ponieważ nie maluję się zbyt często, a szkoda, żeby pistolet leżał bezczynnie, zaprojektowałem i wydrukowałem taki adapter, dzięki czemu przy użyciu takiej końcówki można pompować materace i inne dmuchańce. Tutaj w komentarzach pod filmem odnośnie tego pistoletu kilka osób wspominało, że kupiłoby takie adaptery. A ponieważ nie wszyscy mają pompki z takimi końcówkami, postanowiłem zaprojektować dedykowane adaptery mocowane bezpośrednio tutaj do pistoletu. Raczej zapotrzebowanie na takie do dmuchańców będzie niewielkie, bo kto w domu dmucha dmuchańce? No, chyba że ktoś ma domek jednorodzinny i będzie chciał do ogrodu nadmuchać. Myślę, że największy popyt może być na takie do pompowania materaców typu Intex i inny Bestway. Tutaj projektując to skopiowałem, można powiedzieć, mocowanie oryginalnych akcesoriów, w sensie tutaj dysz do malowania. Natomiast to już zoptymalizowałem do wydruków 3D. Także tutaj uszczelnienie będzie na powierzchni czołowej, a to wchodziło tutaj w środek. Także dysza zamontowana. Będzie można przeprowadzić test praktyczny. Czas na test praktyczny szybkości pompowania. Jakby co, wydrukowane adaptery wystawię na OLX-ie czy innym Facebook Marketplace. Linki dam w opisie, a wspierającym udostępnię modele.
Także wrzucę to bez przyspieszania, no, około minuty na nadmuchanie podwójnego materaca. Mamy trzy warianty adaptera do małych dmuchańców, średnich dmuchańców i do materaców typu Intex, Bestway i tym podobnych. Dobra, to schowamy póki co. To schowamy i pokażę po kolei, jak stworzyć taki adapter. Pierwszym krokiem jest utworzenie body w przestrzeni roboczej Part Design. Jest body, czyli zawartość. Pyk, następnie tworzymy szkic. Tworzymy szkic, bazując na osiach X, Y, odpowiednio dobieramy wymiary. Tutaj mamy szkic w pełni związany. Następnym krokiem przy pomocy funkcji wyciągnięcia przez obrót tworzymy skorupę. W kolejnym kroku tworzymy szkic w postaci dwóch prostokątów i funkcją kieszeni, czyli pocket. Tutaj dałem symetrycznie do płaszczyzny, czyli żeby w dwie strony przez wszystkie. No, otrzymujemy wycięcie, żeby był przelot powietrza. A reszta to jest kosmetyka w postaci zaokrągleń, czyli funkcji fillet. Tutaj używam FreeCADa 1.0 Release Candidate 2. Także widać, że tutaj mamy nazwy angielskie, tutaj mamy nazwy polskie. Także jedne zaokrąglenia, drugie.
O. Tutaj tą funkcją zaokrąglam te fioletowe krawędzie, a na koniec dałem zaokrąglenie tutaj. Czyli mały i średni adapter tak samo jest. Tutaj analogicznie, tylko zmienią się wymiary. Sam adapter jest wymiarowany w ten sposób. Jakby ktoś chciał sam sobie stworzyć i wydrukować. To już nie mamy kieszeni, bo nie ma takiej potrzeby. Jest tylko kwestia dwóch zaokrągleń. Czyli najpierw zaokrąglamy te krawędzie, a potem tutaj to przejście robimy zaokrąglone. Także tworzenie takiego czegoś jest szybkie, łatwe i przyjemne.